Wszyjskich Świyntych. Terozki razinku, kej wszyjske kierchowne gōnki, chodnicki sōm ôbciepane liściōma i kaj kożdy ci wōl niy wōl mo swōj, sam swōj plac, kaj kożdy umrzity mo doczkać, aże go dobry Pōnbōczek napyto ku sia, trza cichuśko porzykać i ta świycka ôświycić. I chocia cowiek stowo i ze lutościōm, ze srogim jankorym ku niebu, ku Pōnbōczkowi gorście sztrykuje i jamruje ku tymu, po jakimu ôn, po jakimu ôna, po jakimu tyn maluśki syneczek abo ta dziołszka musieli ślazować z tego świata, a niy jo? Bo nikej te ślatujōnce listka cowiek sie ani niy pozno, ani spokopi, kej tyż we tyj cornyj, zmarzniyntyj ziymi legnie na wieki wiekōw. Amen. A, ach tam, płaczki sie w ôczach zwyrta. Możno to skuli tego, iże rzecy gryfnie, piyknie, babske lato jeszcze furgo w lufcie i chyto sie kożdy asty, kożdego ci tyż chabozia, ale ku tymu jakiś jankor za hertoń chyto i już nojbardzij, kej sie ujrzi, tak wnet na ôdwieczerz abo z rańca. I we kożdo niedziela i bez tydzień, jak się kulwito procno ku naszemu Hasiokowi zwiekowano starka ze dwioma psiokoma posznupać, eli nie nojdzie hań coś dlosik, losia do jodła, dla jej sztyroszłapnych przocieli. Też już jej nie ma. Roztomajcie to insze poradzą mianować, naszkryflać wszystkie, które chocia do chilwki łamzili, słuchali jej rektorów, którzy ze płaczkami we oczach godali za Kochanowskim. Wielkieś mi uczyniła pustki w domu moim, moga, moja droga Urszulo, tym zniknieniem swoim, pełno nas, a jakoby nikogo nie było. Jedną maluczką duszyczką tak wiele ubyło. Ja na isto każdy to mogę powiedzieć, że pełno sam nos, a choby tak blank nikogo nie było. Ino te migotliwe świecki na cmentarzu, które błyskają między strumami, między liścioma, choby te liche duszyczki furgające podle każdego krzyża, każdej mogiełki. Ludzie, a kiej się tak sobie kuknie naokoło, to wnet poradzi ujrzeć, wielu już sam z nami nie ma. A jeszcze bocza, ja. Mały psiok jamruje, wyje, ale coraz cichszy, coraz bardziej zachrapociały. Wszystkie we sieni znają tego psioka, to lipling od sąsiadki ze czwartego sztoku. Coś ich się musiało przydarzyć. Ficywert, policajt i doktorka ze naszego chorzowskiego retungu, Eisensiega, zgrzytanie żelazła. Keta puściła, psiok tak jakoś i ucichnął, ja. Już my spokopili, nasza sąsiadka jest wczoraj tako wizgierno, już leży na marach, we śniku ją ta śmiertka dopadła. Wszystkie ją blank dobrze znali, zwiekowała fest, ale zawdy we oczach było chichranie. Chocia gimbulka, czoło i całko fresa połorano, nikej zasuszono byrka, nikej pieczka ze godnego kompotu, dla każdego miała ci ona dobre słowo. Tydzień, dwa, u licha bez pora dni ziemia już zmarznięto, już tak śległa po cichuśku, jak bez całkie jej żywobycie, jedna ino świecka. A inksze Inksze mieli radzi góry, srogie góry, poszli raz, drugi, trzeci i przyszł ten jeden fal, już ją nie znajdą. Już Kajsik śleciała na dół, już nie będzie się śmiać Wanda Rutkiewicz. Ani Jerzy Kukuczka zacza się na osiem tysięcy trzysta metrów na łączo z kletrowania się na lotce. Byli, już ich nie ma. Od zawdy pamiętam też takiego gryfnego, szykownego karlusa. Odlogiewnik robił dla, dla treningu taki dauerlauf aure do werku kaj robił. Też pojechał w góry. Hajna furmanik mu było po ojcach, też grobu ani szykownej truły nie ma. Śleciał Kajsik do Tify we górach świętego Eliasza we Kanadzie we tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Był ino trzydzieści siedem lat stary. Jeszcze inksze ci chorzowioki, jest taki, a taki, tak na richty to już od teroska był, taki jeden srogi, szumny chorzowiok. Zemrzyło mu się szesnastego października dwa tysiące siódmego roku w Rzymie. To nasz arcybiskup Ignacy Jeż, który napocznął wszystko we kościele Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny od naszych hajdów, od kapelonka. Nieskorzej ordynariusz diecezji koszalińsko-kołobrzyskiej, a już zatem od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku biskup senior tej diecezji. Dzień skorzej jeszcze, na, tak na odwieczerz, odprawiał mszą we gryfnej bazylice świętej Sabiny na Awentynie, a z rańca o rozwidnioku było już nim gorzej i zemrzyło mu się na drodze do wywołanej kliniki Gemelli, kaj też i nasz polski Ojciec Święty Łocy zawarł. Latoś pizłoby mu aże dziewięćdziesiąt sześć lat, we czerwcu fajrowałby siedemdziesiąt trzy lata od wyświęcenia go na księdza. Rzućmy pruskie śmiecie, chyćmy polskie kwiecie, Ślązacy, Polacy już od wieków przecie. Tak śpiewał kiedyś kiedyś Stanisław Ligoń, Karlik z Kocyndra. Kiej mu się zemrzyło we pięćdziesiątym czwartym roku całki Śląsk ślimtał, a kiej go chowali na katowickim cmentarzu kole Ślązoków Arki Bożka i Emanuela i mieli, to aże kilkanaście tysięcy ludzi go wiedło na ten kirchhof. Abo też i maluśkie okno na pierwszym sztoku. Wiesna, lato, podzim, zima, zawdy we tym oknie kukano i przodzie jego fajfka, nieskorzej fresa ze srogim fusiskiem. Do każdego miał dobre słowo, z każdym poradził gryfnie pogodać. Pięć lat śleciało, ke okno jest cięgiem zawarte, nie ma starzika, tego istego starzika, dla wszystkich nos łochentoli ze całkiego familoka. Pierwszy farŏrz ze naszej Józefki, dusza człowiek, Paweł Czaja. Jak chodził po kolędzie, to niejednemu biedokowi przed wojną poradził do kropielnicy złocioka albo marka wciepnąć. Nigdy też nie czekał, aże mu w to do rewerendy, do kabzy coś ich wciepnie. trzynastego października pisło siedemdziesiąt trzy lata, kiedy go Pōnbōczek do siana pytał.
czterdzieści dwa lata temu nazad poszło na swoja ostatnią cesta inkszy farorz, tyż srogi duchem Hanys Nita. Siedem lat temu nazad mój pierwszy kapelonek od kapistrantów, ksiądz Szpunar, już na kościelnej penzji ty się ze tego świata wykludził tam na wierch, kaj nie każdemu to pisane. Co tam wiele gadać, wszystkie znocie takich kapelonków, starzików, dziecka, które mieli dopiero żyć, a już są na cmentarzu, kamratów, kamratki, jeszcze samotne, ale też i te wydane, które se dziecek nie odchowali, też naszych karlusów, którzy już ze gruby na do domu nie przyszli. Ach, net będzie dzisiaj ćma, ja się zicna przy oknie, kukna się na ta moja Józefka i na mój cmentarz, ka już mo swój plac i starka Klara, i mój tatulek Georgi, mamulka Róza i od czterech lat moja roztomiła świekra, i kaj tak się teraz medykuje, też mnie kejsi pochowił. A całki cmentarz, choby ci te gwiazdki na niebie, blenduje tymi maluśkimi światełkoma te wszystkie świecki, ten jej swąd ciągnie się, aże sam dumie na trzeci sztok, ten nowy krzyż ze świeckami naokoło. I wszystko to blikuje, choby te pąbuczkowe gwiazdki na tym czarnym niebie i coraz cichszy, coraz też srogszy jankor. Tela samych było, a już nie ma. Już wykludzili się na ta drugo zajta, tam skądś się już nie wrócą, kaj jest i można lepszejsze życie niż i sam nam zrychtowali, kaj będzie lepszy. E tam. Stary dziam działa. Ojgyn z